Dzień dobry wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Pokémon Shield. Jesteśmy już na czwartym odcinku, czyli seria już e, będzie, czyli już troszeczkę to trwa. E, co się działo od ostatniego razu? Jedyne co zrobiłem, to zrobiłem jeszcze jeden Max Raid Battle, żeby dostać e, Experience, e, za chwilkę zobaczymy, jak się to nazywa dokładnie. E, Experience Candy. I mamy różne rozmiary, mamy rozmiar X S, S, oczywiście mam to jako small i extra small. Co to nam daje? Dzięki temu możemy bez e, treningu wzmacniać nasze Pokémony. Na przykład jak damy w tym momencie naszemu Chungusowi pięć, to otrzyma pięćset doświadczenia, co dało mu dodatkowy poziom i jeszcze trochę. Nie rozdziela się to na wszystkich, jednakże w, ja bardzo, ale to bardzo przyspiesza proces zdobywania poziomów. Chungus już na poziomie piętnastym i Rookidiemu też damy obydwa, obydwa w eski tysiąc sześćset i też już jest na poziomie piętnastym. Chcę poznać Fury Attack. Fury Attack jest to poziom, przepraszam, jest to atak fizyczny, który ma moc piętnaście, może uderzyć kilka razy, ale ma bardzo słabą, e, jest e, duże prawdopodobieństwo, że nie trafi. Okej. Tutaj mamy nasze ataki, które możemy nauczyć e, w nasze Pokémony. Jest też, są też ataki, które możemy nasze Pokémony wyposażyć, ale jak na razie to wszystko pozostawimy. Dzisiaj będziemy szli na naszą ceremonię otwarcia. Oczywiście rozpoczęcia Gym Challenge'u, który już ostatnio Sonia właśnie mówiła nam w poprzednim odcinku. O, a co to? Charizard. Dokładnie, Charizard pokazał Leonowi, jak dojść do e, stadionu. Piece of Charcoal. E, Piece of Charcoal to jest e, kawałek e, drewna, e, który jak jest trzymany przez akurat e, naszego Pokemona, czyli Scorbunniego bądź Chungusa, e, to wzmacnia ataki, w, e, które e, są typu ognistego. Wejdziemy jeszcze na chwilkę e, do makijażystki. Znaczy do makijażystki, tam gdzie robiliśmy w poprzednim odcinku fryzurę, dlatego że chcę sprawdzić jedną rzecz. Make-up. Co będziemy mieli fajnego w make-upie? Właśnie, zmienimy sobie, żebyśmy mieli ten sam kolor. Rzęsy naturalne. Te mi się podobają. Ultramarino, o, bardzo głęboki ten kolor. Lavender Ice, o, to powiedzmy jest dokładnie to, w co... Mhm, to jest dokładnie to, w co chciałem. Szminka? Nie, zostaniemy bez szminki. Potwierdzamy. I jest perfekcyjnie. Teraz już zdecydowanie oddajemy vibe, jaki miała Mikan. Reprint naszej karty ligowej. O, właśnie. Teraz się idealnie zrobiło i możemy iść wreszcie na ceremonię otwarcia. Postanowiłem w związku z tym, że będę w, troszeczkę obcinał niektóre części, tak jak w poprzednim odcinku. Odcinek miał dwadzieścia siedem minut, coś koło tego. I dlatego, że robiłem cięcia i wycinałem takie momenty, które były stanowczo nużące. O, i zdobyliśmy właśnie Pokebola od Pokeball Guya. Postanowiłem, że będę robił troszeczkę dłuższe odcinki na potrzeby tego, żeby jednak mimo wszystko trwały one te trzydzieści minut, więc nie martwcie się, na pewno nie będziecie na tym stratni. Tak, spotkaliśmy Hopa, on nam mówi, że w, jest podekscytowany tym, że za chwilę zobaczą nas wszyscy praktycznie, bo to będzie transmitowane w telewizji. Znaczy no nie teraz, dopiero jutro, bo jutro zaczynają się właśnie, e, zaczyna się ceremonia. Dzisiaj idziemy się tylko zarejestrować.
O, on wcale nie wygląda jak postać, która będzie miała jakieś ważne znaczenie później. Właśnie teraz podchodzimy do rejestracji. Właśnie zwróćcie uwagę, że dostaliśmy rekomendację właśnie od czempiona. Właśnie wybieramy numer, jaki chcemy. Yy, każdy, kto się zastanawia, jaki numer wybiorę i myślą, że to będzie dwadzieścia pięć, to nie tym razem. W związku z tym, że mój kanał właśnie mamy związany z kalibrem czterdzieści cztery, wybieram numer czterdzieści cztery. Dokładnie, jak na razie ee, idziemy do hotelu, żeby przygotować się do jutra. O, już kogo my tu mamy? Właśnie porozmawiajmy z nim, co nam powie. Aha, i on został zrekomendowany przez y, samego chairmana. Chairman to jest y, dyrektor, nazwijmy to tak, y, tego całego przedsięwzięcia, którego widzieliśmy z samego początku na filmie instruktażowym, z samego początku naszego, naszej podróży. Także okej, przejdźmy się do hotelu, zobaczmy, co tam będzie się ciekawego dziać. I ten gość chce nam pokazać, gdzie powinniśmy iść. Dokładnie Badu Incorporated. Dokładnie. Później musimy chwilkę odpocząć, żeby nadrobić stracone siły, jakie użyliśmy, żeby tu się dostać. I Sonia.
Tak, Sonia cały czas prowadzi właśnie dochodzenie w sprawie tego Pokemona, którego spotkaliśmy. Sonia w tym momencie mówi, że to jest statua w bohatera, który w, obronił region Galar. Teraz opowiada całą historię z tym związaną. Polega to na naj, najciemniejszym dniu, gdy czarne chmury się zebrały i w kraina została oblężona przez gigantyczne Pokemony i w młody bohater, który miał miecz i tarczę, czyli Sword i Shield, został tutaj przedstawiony jako legenda właśnie. Tak naprawdę nie wie, nikt nie wie, w, jak do końca do tego doszło, ale w, ludzie mm, biorą to sobie jako taki dobry omen. Dokładnie, powinniśmy się zarejestrować, a tu co się dzieje? O, właśnie mówią, że nie przyszli tutaj, przyszli tutaj trochę ponarozrabiać. Wyglądają stosunkowo ciekawie. Nazywają się Team Yell, czyli zespół Krzyk. Jak niektórzy mogą wiedzieć, był zespół R, w drugiej generacji też był zespół R, później był Team Aqua i Team Magma, Team Galactic, e, tak, Team Galactic, później był Team Plasma, w szóstej generacji był Team Flare, w siódmej, w siódmej było Ether Foundation i Team Skull, no i teraz mamy Team Yell, czyli grupa takich rzezimieszków, którzy chcą po prostu siać zamęt. Ale muzyka jest fajna, jeśli chodzi o nich. I mają Zigzaguna. Na poziomie dziewiątym mamy teraz Double Kick, czyli ruch, który będzie super efektywny przeciwko Zigzagunowi poczwórnie. A, właśnie. Po jednym ciosie padł.
Dokładnie nie chcą odpuścić. Będą walczyć, dopóki nie wybijemy do ostatniego. Nitik to jest też e, Pokémon po, e, mroczny, na którego super efektywnie zadziała Double Kick. No, najważniejsze jest to, że chociaż są świadomi tego, co robią i w tym momencie przeprosili nas za to. A przynajmniej ona w imieniu zespołu. Hop w tym momencie wyleczył nasze Pokémony, pomimo tego, że nie do końca w-, potrzebowaliśmy tego, no ale zawsze lepiej mieć pełne, pełnię zdrowia. Teraz będziemy walczyć dwa na dwa. Razem z Hopem. To jest dobry moment, żeby napić się kawy. No i teraz już potrzebowaliśmy aż dwóch kicków. A Zigzagoon poszedł na jednego. Właśnie nasze pierwsze spotkania z Team Yell raczej nie będą jakieś bardzo ekscytujące, bardziej mm, to jest przygotowanie na to, co dopiero przyjdzie. O, kogo my tu mamy? Marnie. Jak możecie właśnie zauważyć, te, które trzymają te transparenty, właśnie mają ją na nich.
To dlatego, że oni jej bardzo mocno kibic-, bardzo mocno kibicują. Cały w, cała organizacja właśnie jest po to, żeby ją wspierać w Gym Challenge'u. Jednakże ona nie do końca tego chce i czasem po prostu w, musi ich no, zniżyć, żeby ten, żeby mogli, żeby się opanowali. Tak, kazała im teraz właśnie pójść. Dokładnie, musimy się wziąć i zarejestrować. Co nam powiesz teraz, Marnie? A, powtórzyła dokładnie to samo, co chcieli powiedzieć. No to w takim razie zarejestrujmy się wreszcie. I kolejny dzień mija. Następnego poranka. O właśnie, Marnie. Co powiesz nam dzisiaj? Zobaczmy, a co ty masz nam do powiedzenia, kolego? No, teraz do, na opening ceremony się wybieramy, czyli na ceremonię otwarcia. Okej, niech nas odprowadzi, zaoszczędzimy troszeczkę drogi. Tak, za każdym razem, gdy będziemy wchodzić właśnie do gyma, żeby podjąć jakiekolwiek wyzwanie, będziemy musieli w oficjalnych ciuchach się pokazać z numerkiem czterdzieści cztery. <laughs> A teraz cały numer jest właśnie zasłonięty przez nasze włosy.
Zostali nam właśnie przedstawieni gym liderzy. No i to w sumie cała ceremonia. Dokładnie teraz sam dyrektor z nami będzie tak rozmawia. Był zainteresowany właśnie kogo, kto dostał zaproszenie właśnie od samego czempiona.
I zastanawia się, że my już mamy właśnie e, te frotki o, do Dynamaxowania. Dokładnie, teraz nam zostało wytłumaczone, że musimy iść do pierwszego gyma, żeby w, podjąć wyzwanie, jakim właśnie jest Gym Challenge. O, dostaliśmy jakiś podarek. Właśnie, Flying Taxi. Flying Taxi to jest bardzo fajne udogodnienie względem poprzedniej generacji. Z tego względu, że będziemy mogli e, po prostu przemieszczać się z jednego miejsca do drugiego dosłownie w parę chwil. Jeśli już wcześniej odwiedziliśmy to miejsce. Chcę zobaczyć tylko jeszcze jedną rzecz na szybko. Nie, już tutaj nikogo nie ma. Także no nic innego nam nie zostało, jak po prostu iść przed siebie. Na dobrą sprawę możemy też trochę tutaj pozwiedzać, zobaczyć, jak to wygląda, bo nie mieliśmy tej okazji w poprzednim odcinku. O, tutaj widzę, że ktoś stoi na dole i widzę też Pokebola. No zobaczmy, co w nim będzie. Payday! Bardzo fajny atak, który polega na tym, że jak się zaatakuje przeciwnika, nawet w... O, przyjdź jak staniesz się czempionem. O, to ciekawe, to będziemy musieli wziąć to pod uwagę, jak już przejdziemy wszystko. Ale jak na razie nie posiadamy nawet pierwszej odznaki, więc...
To musi jak na razie poczekać. O, proszę bardzo. Pokeball Silk Scarf. Zwiększa atak ruchów typu normalnego. Okej, Hop chce z nami ponownie walczyć. Ponownie mu pokażemy jego miejsce i przy okazji zgarniemy troszeczkę doświadczenia. W takim razie do boju. Standardowo Wooloo. W tym momencie mamy double kick, czyli nasze zadanie jest jeszcze bardziej ułatwione. Dokładnie tak jak mówiłem, atak super efektywny względem Wooloo. Już prawie mamy poziom szesnasty. Na poziomie szesnastym ee, nasz Chungus będzie ewoluował, także doprowadźmy do tego. Użyjemy Embera. To jeszcze był krytyczny. Dokładnie już poziom szesnasty. Rookidee. Nowy nabytek w teamie od Hopa. No i proszę bardzo, już po wszystkim. Rookidee też szesnasty, tak, zgadza się, też szesnasty. Pluck. Pluck to jest fajny atak właśnie typu latającego, dlatego pozbędziemy się Growla. Proszę bardzo, kolejna wygrana z Hopem, nic nadzwyczajnego. I właśnie nasz Chungus już ewoluuje. Także zobaczmy, jak wygląda ewolucja w tej generacji. Proszę bardzo. Raboot się nazywa. Jest nadal typu tylko ognistego, ale teraz będzie o wiele silniejszy. O, dostaliśmy właśnie kartę ligową od Hopa.
Pójdziemy jeszcze właśnie na szybko się wyleczyć. W sumie na dobrą sprawę to by było dobra, to był bardzo dobry moment, żeby zakończyć odcinek. W tym momencie właśnie yy, nasz starter wyewoluował. Tak, tak, możemy spotkać silnego Pokemona. I na dobrą sprawę to by było tyle. Także ustawię się jeszcze tutaj z boku, żeby było wiadomo, gdzie zaczniemy odcinek następny. W następnym odcinku będziemy już podążać do pierwszego gyma, gdzie będziemy próbować zdobyć naszą pierwszą odznakę. A jak na razie dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnych odcinkach i że ten odcinek wam się podobał. Także do następnego razu, trzymajcie się ciepło i na razie. Bye!